Cześć. Idę do szklarni zrobić próbę smakową kolejnego banana, który mi zaowocował. No i owoce dojrzały. Wczoraj zauważyłem, że kilka jest już żółtych. Pewnie dzisiaj jest już ich więcej. Tak, już stąd widzę, że jest więcej. Dojrzewają momentalnie banany. Widać. Ach, słońce akurat, pod słońce muszę nagrywać. No zaraz tam wejdę po drabinie i spróbuję odciąć jednego najbardziej dojrzałego. No i jest. Jest bananek. Już w ręku. A jeszcze tutaj rzut oka z bliska. Jak to wygląda. Ale jest to banan Musa Dwarf Brazilian. Podobno w smaku będzie podobny jak Musa Manzano, czyli Musa Apple. Bananki mają mieć posmak jabłka. Dobra, zabieram swojego i idziemy na dół. Długość bananka no może nieco ponad 10 cm.
Obieram ze skórki. Nie mogę się doczekać. Skórka podobnie cieniutka jak w przypadku pozostałych bananów. Tutaj z tego jadłem na przykład owoce w tym roku. No i z innego, z Gros Michela. Podobna skórka. Cieniutka i delikatna. W przekroju tak wygląda. Musa dwarf Brazilian. Nie jest taki soczysty, jak był Gros Michel. Jest taki suchszy, ale mięciutki bardzo. No jest raczej słodki. No i da się wyczuć taką kwaskową nutkę, no, którą można by było przypisać smakowi jabłka. Dobry banan. Ale nie wiem, który jest lepszy. Czy Grand Nain, czy Gros Michel, czy ten. Na pewno jest trochę suchszy niż tamte. Gros Michel był najbardziej soczysty. Grand Nain taki najbardziej chyba lekko zbliżony smakiem do owoców ze sklepu, ale dużo lepszy. No a ten też trochę inny. No, Gros Michel też miał taką nutkę jakąś owocową w sobie. No i tam nic więcej na temat smaku nie potrafię powiedzieć. No, banan zaowocował na takim pniu rosnącym już teraz bardzo skośnie.
Pień ma już swój odrost. Odrost ten no już chyba jest grubszy niż stary pień. Wysokość pnia odrostu no blisko 4 metry. Także tam ledwo co się mieszczą jeszcze kawałki ogonków liściowych pod dachem. Banan rośnie w tym miejscu od jesieni 2020 roku. Od października. Wcześniej rósł na polu jakiś czas, jeden sezon, a i później tutaj został wkopany. No i są efekty. Są owoce. Niestety nie mam sadzonek tego banana. Była chyba jedna w tamtym roku, ale ktoś ją kupił. Tutaj kilka małych odrostów widzę jest, ale to wszystkich nie mogę wycinać. Muszę zostawić coś niecoś, żeby owocowanie było na bieżąco. Dobra, to by było tyle na ten temat. Przy okazji jeszcze tutaj rzucimy okiem na drugi kwiat Grand Nine'a. Potężny Grand Nine, dużo większy od tamtego wcześniejszego, dwa razy grubszy, jeżeli mierząc średnicę, mierząc obwód, to o wiele, o wiele, kilkakrotnie grubszy. No i już tutaj produkuje owoce, kiście owoców produkuje. Kwiat, ogólnie cała kiść będzie pewnie sporych rozmiarów, bo widzę, że przerwy między kiściami pojedynczymi na razie tutaj są całkiem spore. Wytwarzają się kolejne piętra kiści. Tutaj płatki jeszcze się nie otworzyły, a już bananki wychodzą. Także trzeba czekać na następny plon. Tutaj to będzie bananów od groma. Na dwarf Brazylianie nie ma ich aż tyle. Jest <laughs> bardzo mało w porównaniu do poprzednich bananów, czyli do Grand Nine'a i do Gros Michela.
A jeszcze rzut oka z dołu. Tak wygląda wisząca na bananie kiść. Jeden widać dosyć mocno uszkodzony z jakiegoś powodu niewiadomego. No, tak to wygląda. Dobra, to na razie. Do następnego smakowania bananów, bo szykuje się kolejne smakowanie i to nie jedno. Na razie, cześć.